Na początku filmu wielka prośba, upewnijcie się, czy subskrybujecie kanał, ponieważ coraz większymi krokami zbliżamy się do dziesięciu tysięcy subów, na czym mi bardzo zależy, żebyśmy wbili jak najszybciej. Udostępniajcie kanał, subujcie go, ponieważ filmy tutaj pojawiają się codziennie i Road to WrestleMania czterdzieści jest naprawdę bardzo obfite na kanale. W dzisiejszym filmie mam dla was paczkę informacji, także na pewno będzie co oglądać. Oczywiście sekcja komentarzy jest dla was. Dajcie tam znać, co sądzicie na temat poszczególnych tematów, a także zapraszam was do wspierania kanału, ponieważ dla osób wspierających kanał WrestleOne przygotowane mam nagrody podczas WrestleMania Week. Zostawcie polubienie, by film zyskał jak największy zasięg i przechodzimy już do pierwszej informacji. Jak dobrze wiemy, C M Punk od gali Royal Rumble jest kontuzjowany. Była to jego pierwsza walka po powrocie do W W E i od razu się kontuzjował. Nie bierze on udziału w Road to WrestleMania, nie zawalczy na największej ze scen, natomiast podczas ostatniego epizodu Monday Night Raw został wyemitowany filmik, który ukazywał właśnie kontuzjowanego C M Punka, który natomiast powiedział, że na WrestleMania czterdzieści się pojawi. Nieważne, czy będzie on zaproszony, czy nie, ale na największej ze scen będzie obecny. I wywołało to sporo kontrowersji. Ostatnio w filmie na kanale mówiliśmy o tym, w jakiej roli C M Punk powinien być właśnie podczas tej gali. Czy lepiej by był to host WrestleMania czterdzieści, czy może lepiej by był sędzią specjalnym w pojedynku McIntyre Rollins o mistrzostwo World Heavyweight. Na ten temat była także ankieta na karcie społeczności, tam też pojawia się sporo treści, więc i tam was zapraszam. Jedno jest pewne, Punk na WrestleMania czterdzieści się pojawi, wciąż nie wiemy, jaką będzie miał tam rolę, natomiast wiemy, że już na najbliższej gali Monday Night Raw będzie również obecny, tak samo jak będzie obecny na ostatniej gali Monday Night Raw, czyli tej za dwa tygodnie, bo do WrestleMania pozostało już niespełna dwa i pół tygodnia. Zapewne w tym okresie więcej się wyjaśni, więc pozostaje nam tylko i wyłącznie czekać, a o tym na pewno poinformuję was tu na kanale, więc koniecznie go subskrybujcie. Partnerem tego odcinka jest ETOTO, legalny polski bukmacher tylko dla pełnoletnich. W ETOTO można obstawiać wrestling. Przed nami największa gala roku, czyli WrestleMania, i zakłady właśnie na to wydarzenie są już w ofercie. Rejestracja z kodem patrykos daje wam możliwość skorzystania z pakietu powitalnego, a oprócz tego dodatkowe pięć złotych darmowego zakładu. Zapraszam więc do rejestracji z moim kodem, link podany jest w opisie i pamiętajcie, żeby grać z głową. Pozostając na chwilę w temacie C M Punka, to kilka dni temu, a w zasadzie chyba w zeszłym tygodniu, pojawiła się pierwsza informacja mówiąca o tym, że C M Punk miał spiąć się z Bookerem T. Powiedział o tym sam Booker T, więc niezbyt wiarygodne źródło, ponieważ chciałbym tylko przytoczyć wam taką sytuację, że już kiedyś Booker T mówił o tym, że miał on zgrzyt z Coreyem Gravesem, natomiast okazało się, że nic takiego nie było i Booker T po prostu sam to sobie wymyślił. Prawdopodobnie też było tak samo w tym przypadku. I spina C M Punka z Bookerem T na N X T wydaje się być fejkiem, bo nikt z personelu o tym nie słyszał. Szatnia jest generalnie cały czas bardzo zadowolona i wręcz jest zdziwiona, jeśli chodzi o obecność C M Punka, bo każdy jest zdziwiony tym, jak dobrze, jak pozytywnie Punk jest do wszystkiego nastawiony. Żadnych kłótni, żadnych spin, nic złego z C M Punkiem się nie dzieje. I nagle dziadziuś Booker wyskakuje z tematem, że Punk się z nim spiął na N X T. Podczas tego samego epizodu Punk miał widzieć się z Shawnem Michaelsem i normalnie ze sobą rozmawiali. I to ponoć dłuższą chwilę i nic w tym temacie nikt nie słyszał, więc dość dziwna sytuacja i po prostu chciałem wam przytoczyć, że o czymś takim się mówiło. W dzisiejszym odcinku, który na kanale pojawił się o siódmej zero zero, gdzie rozmawialiśmy o walce z użyciem drabin, walce tag teamowej na WrestleMania czterdzieści, wspomniałem o The Hardy Boys, a dokładniej powiedziałem, że Matt Hardy zauważony był na publiczności podczas gali Monday Night Raw. I dokładnie tak było. Zdjęcia, które ukazują Matta Hardy'ego na publiczności, a dokładniej w strefie Skybox podczas Raw, wydają się być prawdziwe. Matt Hardy miał tam być ze swoją rodziną i miał tam być po prostu czysto w roli gościa, by obejrzeć show, ponieważ był w tym samym mieście. Jakiś czas temu w sieci pojawiły się informacje mówiące o tym, że Matt Hardy kończy swoją karierę, że już nie zawalczy w A E W, że jego kontrakt właśnie z All Elite Wrestling wygasa i wciąż nie wiemy, jak wygląda jego sytuacja z A E W, czy jeszcze tam się pojawi. Natomiast wiemy jedno, co zdementował sam Matt, mówiąc, że kariery jeszcze kończyć nie zamierza i poinformował on o tym na swoich social mediach, więc jeden temat jest pewny, natomiast niepewny jest wciąż temat powrotu Matta Hardego do W W E. Bo wiecie, Matt Hardy, Jeff Hardy, walka tag teamowa z jeszcze z użyciem drabin na WrestleMania czterdzieści to coś po prostu pięknego, coś, co się łączy w całość. Natomiast myślę, należy wciąż do tego podchodzić z większym dystansem. Natomiast z chęcią jeszcze The Hardy Boys w W W E bym zobaczył. A i może się okazać, że obecność Matta Hardego na samej gali Monday Night Raw nie była wcale taka przypadkowa. Dajcie w komentarzach znać, co o tym sądzicie. Mercedes Moné, A K A Sasha Banks, która w zeszłym tygodniu zadebiutowała w All Elite Wrestling, okazuje się być najlepiej opłacalną zawodniczką w historii wrestlingu. Mówi się o tym, że ex Sasha Banks ma zarabiać około pięć milionów dolarów rocznie. Niektóre portale dementują to i mówią, że jest to znacznie mniejsza kwota, natomiast wciąż ma być to większa kwota niż dotychczas ta, którą zarabiała Becky Lynch, czyli trzy miliony dolarów rocznie. Wychodzi na to, że Sasha Banks może zarabiać gdzieś pomiędzy trzy a pięć milionów dolarów rocznie, co jak na kobietę w wrestlingu jest naprawdę ogromną kwotą. Pytanie, czy to nie jest przepłacona kwota? Wydaje mi się, że trochę tak i może właśnie dlatego też W W E nie chciało skorzystać z tej oferty, ale kto wie, pewnie nieco później wyjaśni się też nieco więcej. Na razie żyjemy WrestleManią czterdziestą i jest to nie do ukrycia. Ja sam żyję tym bardzo mocno, kanał WrestleOne jest wypchany tymi tematami po brzegi i będzie aż do samej WrestleManii. Natomiast mam też dla was informację odnośnie WrestleManii czterdziestej pierwszej, która już za rok. Okazuje się, że Minnesota wystosowała ofertę właśnie dla W W E, która właśnie obejmuje organizację WrestleManii czterdziestej pierwszej. Stadion, w którym miałaby się odbyć ta WrestleMania, mieści ponad siedemdziesiąt trzy tysiące osób, więc na standardy WrestleManii jest ok.
I wydaje mi się, że podczas czterdziestej WrestleManii jakkolwiek temat czterdziestej pierwszej powinien zostać poruszony, a nawet może i powinna już zostać ona ogłoszona, więc pewnie wkrótce nieco więcej w tym temacie się dowiemy, a ja wciąż liczę na Londyn, bo tam na pewno pojadę, a ta WrestleMania musi się tam kiedyś odbyć. John Cena gościł ostatnio w programie The Drew Barrymore Show, gdzie wspomniana została WrestleMania czterdzieści i jego udział. Jak się okazuje, John Cena odpowiedział na to dość dosadnie, mówiąc, że bardzo liczy na pojawienie się podczas czterdziestej edycji WrestleMania, ale jeszcze nie dostał na nią zaproszenia. I wydaje mi się, że jest to czysto, słuchajcie, gra pod kamerę, bo nie wydaje mi się, by Cena nie był zaproszony na takie wydarzenie. Prawdopodobnie powiedział tak, by zrobić trochę szumu w internecie, byśmy nawet i my teraz o tym powiedzieli. A też wydaje mi się, słuchajcie, że jakkolwiek Cena powinien wziąć udział w tak jubileuszowym wydarzeniu, jakim jest WrestleMania czterdzieści. Kto wie, być może nawet i jako host, co byłoby bardzo ciekawe. Ale z tym tematem też chciałbym pozostawić was, więc koniecznie w komentarzach dajcie znać, w jakiej roli wy widzielibyście Johna Cena na WrestleManii. Może w jakim segmencie, może w jakiej walce, czy może właśnie jako hosta, może jeszcze w innej roli. Dajcie znać. Jeśli mowa o WrestleManii czterdziestej, czyli taki jubileuszowym wydarzeniu, to koniecznie trzeba powiedzieć o tym, że znajdzie się także w nim The Rock. The Rock, słuchajcie, też bardzo aktywnie bierze udział podczas Road to WrestleMania i pojawia się prawie na każdym odcinku właśnie w tym roku. I co więcej, został on także zapowiedziany na ostatnie Raw przed samą WrestleManią. Także Rocka jeszcze w W W E T V sobie trochę pooglądamy. Natomiast nie o tym głównie teraz, ponieważ chciałbym powiedzieć wam, że pojawiły się informacje, iż szatnia W W E miałaby być zła na specjalne traktowanie The Rocka. Mowa tutaj dokładnie o wypowiedziach The Rocka i jego wulgarnych słowach w promach, które są zdecydowanie poza standardami P G. Sam The Rock odniósł się do tego, mówiąc, że nie zamierza się w żaden sposób ograniczać, a spekulacje nawet poszły tak daleko, że zaczęto mówić o tym, iż Fox, telewizja Fox, która emituje SmackDown, ma być z tego niezadowolona. Ogólnie, z tego całego słownictwa, którym posługuje się The Rock. Szybko jednak zostało to sprostowane, ponieważ okazuje się, że telewizja Fox i osoby za to odpowiedzialne mają wpływ i akceptują oni na każdy segment The Rocka. Co więcej, znają oni scenariusz, wiedzą, kiedy mniej więcej jakie słowo padnie, by ewentualnie móc wprowadzić cenzurę live. Także, jak się okazuje, sama telewizja Fox nie ma z tym problemu. Spekulacje odnośnie szatni i niezadowolenia zawodników właśnie z tego aspektu też nie są potwierdzone. Są to jedynie plotki i ja osobiście nie sądzę, by szatnia W W E była na to zła. No bo wiecie, jakby The Rock może pozwolić sobie więcej. Zresztą teraz poniekąd w sumie nawet W W E jest jego, kiedy przejął udział w spółce T K O, więc no wiecie, raczej nikt nie powinien do niego fikać.
Wciąż nie znamy podziału na noc pierwszą i noc drugą WrestleMania czterdzieści. Nie wiemy, kiedy odbędą się jakie walki. Poza tym, że walka tag teamowa Rhodes Rollins Rock Reigns odbędzie się nocy pierwszej, a walki o główne mistrzostwa W W E odbędą się nocy drugiej. Logan Paul jednak na swoim Instagramie zasugerował, że walka o tytuł United States miałaby odbyć się nocy drugiej, natomiast wciąż nie jest to nic oficjalnie potwierdzonego. Wydaje mi się, że sama federacja będzie czekała do ostatnich dni przed WrestleManią, by o tym poinformować, ale na spokojnie te informacje też przekażę wam tutaj na kanale WrestleOne. Ostatnio w sieci pojawiła się informacja mówiąca o tym, że już pierwszego kwietnia na Peacock pojawi się specjalny film dokumentalny pod nazwą Bray Wyatt Becoming Immortal, który będzie ukazywał właśnie historię Braya Wyatta. Co więcej, rolę narratora w tym filmie przejął sam The Undertaker, a pojawić mają się także tam takie osoby jak Triple H, Shawn Michaels i wiele więcej innych gwiazd W W E, z którymi Bray Wyatt żył dość blisko. Wiele osób jest także zaskoczonych tym, że Bray Wyatt nie został jeszcze ogłoszony, jeżeli chodzi o klasę Hall of Fame dwa tysiące dwudziestego czwartego, natomiast widziałem też plotki mówiące o tym, że sam Undertaker na koniec tego filmu może ogłosić Braya Wyatta, że dołączy właśnie do Hall of Fame. Jeśli tak zostało to rozegrane i jeśli w taki sposób nas o tym poinformują, to słuchajcie, czapki z głów, bo ja też jestem zdania, że Bray powinien w tym Hall of Fame znaleźć się jak najszybciej. Dla mnie śmierć Braya Wyatta też była mocnym przeżyciem w tamtym okresie i wciąż ciężko jest mi się nawet pogodzić z tym, że już więcej Braya nie zobaczymy. Także też jestem jak najbardziej za tym, żeby uhonorować Braya dołączeniem do Hall of Fame i sam mocno trzymam za to kciuki, bo wiadomo, to się stanie. Ale jestem też zdania, że powinno wydarzyć się to już teraz. I na koniec, moi drodzy, mam jeszcze dla was update, jeżeli chodzi o kartę WrestleMania czterdzieści, która na ten moment, moment publikacji tego filmu wygląda następująco. Bez podziału oczywiście na dni, bo jeszcze tego nie znamy. Walka o mistrzostwo Undisputed Universal pomiędzy Romanem Reignsem a Codym Rhodesem. Walka tag teamowa, gdzie Dwayne The Rock Johnson i Roman Reigns zawalczą z Codym Rhodesem i Sethem Rollinsem. Starcie o mistrzostwo kobiet pomiędzy Iyo Sky a Bayley. Starcie o mistrzostwo świata kobiet pomiędzy Rheą Ripley a Becky Lynch. Walka Setha Rollinsa z Drew McIntyrem o mistrzostwo World Heavyweight. Starcie o mistrzostwo interkontynentalne pomiędzy Guntherem a Samim Zaynem. Triple Threat Match o mistrzostwo United States pomiędzy Loganem Paulem, Randy Ortonem i Kevinem Owensem. Starcie brat kontra brat, Jey Uso kontra Jimmy Uso, L A Knight kontra A J Styles i starcie Six Pack Tag Team Ladder Match o mistrzostwa Tag Team, gdzie swoich mistrzostw przeciwko pięciu innym drużynom bronić będzie Judgment Day. Tak na ten moment wygląda karta WrestleMania czterdzieści, na pewno jeszcze jakieś pojedynki zostaną dodane, także oczywiście o tym będę was informował, a w tym filmie, moi drodzy, jest to na tyle. Oczywiście subskrybujcie kanał, bądźcie ze wszystkim na bieżąco, zapraszam was także do opisu, ponieważ tam znajduje się link do strony ETOTO, gdzie możecie obstawić walki właśnie z tegorocznej WrestleManii. Rejestrując się z moim kodem patrykos otrzymujecie zestaw powitalny, a także darmowe pięć złotych zakładu. Gra ta przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jeśli już się tego podejmujecie, to róbcie to oczywiście Z głową. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, widzimy się w kolejnych oczywiście, subujcie kanał i lecimy po dziesięć koła subów. Trzymajcie się, cześć.